Dzień dobry, witamy Państwa w naszym pierwszym premierowym odcinku naszego cyklu Pasieka przy domu. Ja nazywam się Bartosz Wojtaszczyk, jest ze mną nasz ekspert Wojtek Konieczny. Proszę Państwa, nie bez powodu zaplanowaliśmy start naszego cyklu o tej porze roku. Większość pasiek na terenie kraju jest obecnie już po sezonie pasiecznym, czyli po tym okresie pozyskiwania, pozyskiwania miodu, pyłku i myślimy o zimie. Mówimy teraz o właściwym starcie sezonu pasiecznego. Dlatego naszą intencją było prześledzenie prac pasiecznych od samego początku tego cyklu. Dlatego będziemy w pierwszym odcinku e, mówili o standaryzacji, o wyrównywaniu siły naszych rodzin. No właśnie, Wojtku, po co ten zabieg wykonujemy i w jaki sposób?
Może zacznę od tego, że za chwilę będziemy pracowali przy ulach. Widzicie Państwo, rodziny są już, one były takie duże, tyle korpusów zajmowały. Aktualnie są już miodnie zlikwidowane, zostały same rodnie. Tutaj siedzą matki i na razie odpoczywają po ciężkim sezonie, <laughs> bo jeszcze nie podjęliśmy karmienia na siłę. Ale rodziny są w różnej wielkości. Jedne są słabsze, drugie są silniejsze z różnych powodów. Ta akurat się wyroiła, tu jest młoda matka, która dopiero podjęła czerwienie. Obawiam się, że ona nie zdąży, nie zdąży dojść do tak dużej siły, żeby była w stanie samodzielnie przezimować. Obok mam rodzinę, która jest odkładem z tej sąsiedniej rodzinki. No ale nie mogłem znaleźć matki w rodzinie, więc złapałem jeden korpus, postawiłem. Z tej rodziny od, odleciała cała lotna mucha, wróciła w stare miejsce. Tutaj mam niedojrzałą biologicznie rodzinę, czyli mam matkę, mam dużo czerwiu otwartego na pewno, nie mam czerwiu krytego, jeżeli to są jakieś resztki. W związku z tym będę miał taką przerwę pokoleniową. Żeby zlikwidować tę przerwę pokoleniową, muszę dostawić kilka ramek e, krytego czerwiu. No skąd wezmę? Stąd. <laughs> Tutaj mam odwrotną sytuację. Mam nadmiar e, lotnej pszczoły, mam dużo krytego czerwiu, e, a niewiele otwartego. Jeżeli później zajdzie potrzeba, to ja najwyżej znowu skoryguję sytuację w tym ulu, ale na, na dzisiaj e, będziemy zasilali te dwie rodziny czerwiem z tej jednej. Po prostu wyjmiemy sobie e, rameczki i wstawimy. E, trzeba pamiętać to, co Bartosz powiedział, że Rodzina, która idzie w zimowlę, powinna być maksymalnie duża. Dlaczego? Dlatego, że łatwiej jest e, utrzymać jej temperaturę. E, To jest ten stosunek e, powierzchni kuli w stosunku do e, środka, do, do, do tej zawartości. Jeżeli jest, powiedzmy, to jest wielkość małego roju, który idzie na zimowlę, to on ma bardzo dużą powierzchnię.
Mhm.
Bardzo szybko się wychładza.
Tak.
Natomiast jeżeli będzie to wielkości piłki futbolowej, to powierzchnia w stosunku do masy pszczół jest dużo mniejsza. Im jest dużo łatwiej utrzymać temperaturę, bo trzeba wiedzieć, że w środku jest temperatura utrzymywana taka jak w środku lata, <laughs> tam gdzie jest matka. Bo wychłodzenie matki sprawi, że ona nie będzie składała jajek. Stanie się bezpłodna. W związku z tym, o ile na zewnątrz kłębu temperatura jest zbliżona do temperatury na zewnątrz ula, to w środku musi być zachowana um, temperatura taka jak w ciągu dnia. Komary żyć nie dają. Tutaj będziemy właśnie postępowali w ten sposób, aby, aby no, stworzyć maksymalnie sprzyjające warunki. Ja w, ze względu na e, układ pożytków nie dążę do aż bardzo takich silnych rodzin. Natomiast ci koledzy, którzy, e, szczególnie na Dolnym Śląsku, Opolszczyźnie, którzy mają wczesne pożytki, a wczesny pożytek u nich to jest rzepak w, rozkwitający około piętnastego kwietnia. Czyli oni muszą mieć bardzo silne rodziny, które już w lutym muszą pobudzać do e, rozwoju.
Do rozwoju.
Natomiast ja, jak mam e, główny mój pożytek, to jest akacja, która rozkwita średnio dwudziestego ósmego maja, to ja mam luksusową sytuację, mogę mieć mniejsze, mniejsze rodziny, bo i tak spokojnie zdążę je przygotować do głównego pożytku. I to jest, to jest e, taka sytuacja.
Wojtku, samo wyrównywanie rodzin polega na tym, że z tych rodzin o większej sile przenosimy czerw do słabszych rodzin.
Czerw. Tak.
No dobrze, tylko jak to zrobić, żeby nie zaszkodzić tym silnym rodzinom, tak żeby nie zmniejszyć, nie zmniejszyć nadmiernie ich siły?
Mm, nie, dlatego trzeba umiejętnie to zrobić. Trzeba wiedzieć, ile można ująć, żeby nie było to ze szkodą dla e, tej rodziny.
No właśnie, ile minimalnie ramek, jeżeli mówimy o ulach wielkopolskich, ile minimalnie ramek powinna mieć yy, rodzina, którą yy, zamierzamy zazimować na tym etapie?
Na tym etapie nie ma takiego, nie ma takiego limitu, dlatego że ja z tymi rodzinami mogę zrobić wszystko.
Limitu.
Wystarczy, że dwie słabe połączę ze sobą i w ciągu pół godziny zmienia się sytuacja. Jest podwojona masa pszczół, podwojona ilość czerwiu. W tym momencie mogę robić cudawianki. Albo mogę, tak jak ja teraz zamierzam, zabrać z tej rodziny czerw kryty, wstawić i delikatnie zmienić sytuację. To jest taka e, delikatna korekta, ale silna korekta to jest po prostu połączenie rodzin.
Dobrze, Wojtku, przejdźmy zatem do praktycznej części naszego filmu.
Tak. E, więc będziemy zabierali z tego ula czerw kryty, żeby wzmocnić inne rodziny. Może na początek zwróćcie Państwo uwagę, taki myk. Nie chcę, żeby pszczoły mnie żądliły po rękach, w związku z tym koszulę solidnie zlałem wodą, bo pszczoły nie lubią siadać na mokrym. Teraz zrzucam sobie pszczoły spod powałki. One tutaj zaraz nam opuszczą górę gniazda, a jest ich bardzo dużo. No, rodzina jest naprawdę przeładowana pszczołą. Uwaga! Stawiamy sobie tu i patrzymy, co się dzieje. Niestety wadą takich uli Wielkopolanów jest ciasnota i żeby operować w ulu, to trzeba wystawić jedną ramkę zawsze. Rameczkę sobie opieramy i lecimy, szukając ładnych ramek z czerwiem. Przy okazji zobaczymy, czy matka czerwi. Powinna już czerwić. O, widzicie, ile jest pszczół? One aż zwisają na dole.
Mhm.
Jest tak dużo pszczół. To jest stara rama, nieodbudowana. Jak widać, pszczoła jest bardzo łagodna. O. No fajnie. Tutaj za wiele tego czerwiu nie ma. Trzeba będzie poszukać kolejnej ramki. Bartosz, zamienimy się miejscami teraz.
Środek gniazda to na pewno nie będzie krytego czerwiu. Raczej nie powinno być. Oczywiście, że nie ma. Środek jest zawsze najmłodszy czerw. W środku. Sio. Już mnie jedna dziabnęła.
jeden zero.
jeden zero. Zobaczymy.
No, na tej chyba coś jest. Nie, to pokarm.
Nie, pokarm.
Mhm.
Nie, to jednak tamtą poprzednią weźmiemy. Jeżeli tu jest pokarm, to tutaj też nie powinny już być e, czerwiu.
Mhm.
Nie ma.
Pokaż, pokaż, pokaż. Wydawało mi się, że tam był.
Gdzie?
Po mojej stronie jest czerw, taki wygryzający się chyba.
A!
No.
Dobra. O, matka.
O. Piękny niebieski znaczek tegoroczna.
Patrzę, czy... A. Trochę pokarmu, trochę pszczół.
Parę mateczników.
E, to miski.
Aha.
To są miski matecznikowe, e, które, które później ewentualnie mogą być przez pszczoły rozbudowane do wielkości matecznika.
Jesz- jeszcze. Aha. Mhm.
No dobra.
No.
O, dobra. To ta była taka trochę lepsza.
Tak.
No i dobra. I dwie ramki, świat i ludzie. Teraz tylko złożyć gniazdo. Zrobiła nam się dziurka. Nie szkodzi. Tam za tobą chyba zatwór jest.
Jest.
Jest. No to dajemy zatwór. Jak widać, pszczoły jest bardzo dużo.
I wsio. I po zawodach. A, tutaj jest nawet fajniej. Bałem się, że będziemy musieli wycofywać ramki. Od razu widać, że jest rodzinka mniejsza, prawda? Nie jest tak liczna. O, tatusie jeszcze latają. O.
O.
I widać ewidentnie, że trzeba rodzinkę wzmocnić.
Zasilić.
Tak jest. Zobacz, sklejna ramka, pokarm jest.
Mhm. No, ciężka, pełno pokarmu.
Ciężko. Może nie zasklepione, ale
Mhm.
ta jest lekka, bo tu już będą jajka.
Mhm.
O, już jest tak.
Mhm. O, ja łeb wpakowałem.
Widać o, larwy. Jest tak, jak mówiłem. Wstaw, wstaw, bo jest miejsce.
Tak, dobra.
Tak, śmiało. Do, do maty tam.
Mhm.
Mhm. O. A, nie jest źle.
No, pięknie.
Nie jest źle. Nie jest źle. Kryty, otwarty. Dobra. Ponieważ ta jest z jajami, to ją zostawiamy. Jazda. Do domu. O, masz, koszula mi pękła. No ojciec, polataj sobie trochę. Dobra.
Czy ma, Wojtku, znaczenie, znaczy no na pewno ma, w którym miejscu wstawiasz te ramki z y, obcym czerwiem?
Yy, to znaczy nie mogę rozrywać kuli czerwiu, czyli w obrębie kuli czerwiu yy, mogę sobie spokojnie wstawić w dowolne miejsce, ale czerw kryty z reguły stawia się na skraju, zostawiając matce środek na czerwienie.
Mhm. No tak. Mhm. Aha. Tak, aha.
Z tym, że oczywiście jak wylęgnie nam się czerw z tych dwóch ramek, to matka natychmiast przyjdzie i zaczerwi.
I o to chodzi.
I o to chodzi. Popatrzcie, jakie spokojne pszczoły. W ogóle
Jak baranki.
jak baranki. I to już jest rodzina Bartosza.
Wsio. Wsio mucha i wsio.
Poszły, poszły.
Poszły, jazda. Dobra. Źle.
Odwrotnie.
Bo będą się nalatywały na, na wywietrzniki.
Wywieczniki. Popatrz, nie wiedziałem.
Wywietrzniki muszą być po boku.
Nie wiedziałem. Tym samym, Wojtku, co zrobiliśmy?
No wykona-, wy-, zrobiliśmy z je-, jedną z rzeczy wykonywanych przy jesiennym przeglądzie.
Wyrównywaliśmy, tak jest, wyrównywaliśmy troszkę tą siłę. Tej rodzinie odebraliśmy część czerwiu, ona i tak sobie doskonale poradzi do zimy. Tą wzmocniliśmy, dzięki czemu z jednej mocnej, jednej słabej będziemy mieli dwie mocne rodziny, które na...
Tak jest. Dwie, takie cztery, cztery i pół.
Tak jest, które na wiosnę...
A nie, że trójeczka i piąteczka.
Dokładnie. I te rodziny na wiosnę będą gotowe do podjęcia intensywnej pracy na wiosennych pożytkach.
Pod warunkiem, że teraz zrobimy kolejny element jesiennego przygotowania roślin, rodzin do zimy, czyli będziemy je podkarmiali na siłę w następnym odcinku.
Ale o tym w następnym odcinku. Dziękujemy za uwagę, zapraszamy do obejrzenia kolejnej części naszego cyklu.